zmienić?
Tak, właśnie to nie było w sumie do końca wypalenie, ale wynikało to częściowo właśnie z mojej pracy zawodowej, bo pracowałam wtedy w małej agencji PR-owej w Warszawie. Było fajnie, mieliśmy bardzo fajnych, ciekawych klientów, między innymi właśnie National Geographic Polska, NG Traveler. Poznałam wtedy dużo takich osób ze świata właśnie około podróżniczo-dziennikarskiego, no Martynę Wojciechowską, Beatę Pawlikowską i wiele mniejszych nazwisk, ale naprawdę świetnych osób, fantastycznych ludzi, dziennikarzy i tak dalej. No i tak obcując właśnie z tymi osobami, miałam cały czas, z jednej strony to była praca, którą lubiłam, ale miałam właśnie cały czas trochę takie z tyłu głowy, że a właśnie oni robią to, co ja bym chciała, co ja zawsze chciałam robić, właśnie te podróże po świecie, pisanie o podróżach i tak dalej. Więc troszeczkę można powiedzieć, że to środowisko pracowe mnie zainspirowało, no bo do podróży ciągnęło mnie już od jakiegoś czasu, można powiedzieć, że to było jakieś tam moje marzenie od młodszych lat, no wcześniej właśnie nie było tego zaplecza finansowego i możliwości i tak dalej. Zaczęłam podróżować takie dalsze kierunki gdzieś tam w wieku właśnie około studenckim. No i tak, no i później usłyszałam właśnie o tym programie AIESEC i pomyślałam, kurczę, no może to jest fajna opcja, jakoś tak wyszło, że ominął mnie Erasmus, nie wyjechałam nigdy na właśnie żadną wymianę studencką.